Błąd leży w pośpiechu.
Wszyscy ludzie są mądrzy, jedni przedtem, inni potem. W potrzebie nawet wilka można odpędzić zwykłą wiązką konopi.
To nie wino upija człowieka, to człowiek upija się sam.
Umierający ptak wydaje żałosne dźwięki, umierający człowiek wygłasza mądre zdania.
Ludzie na starość stają się bezużyteczni, stare przedmioty stają się cennymi zabytkami.
Człowiek raz ugryziony przez węża nie chce chodzić po trawie.
Długa choroba rodziców zniechęci najbardziej przywiązanego syna.
Dopiero ze szczytu góry można ocenić rozległość równiny.
Uczony jest skarbem swojego kraju.
Jeżeli odrzucisz nóż rzeźnika, natychmiast staniesz się Buddą.
Po długiej wizycie krótkie pożegnanie.
Z mordercą swego ojca nie będziesz żył pod tym samym niebem.
Srebro to nawóz, a honor jest więcej wart od 1000 sztuk złota.
W małżeństwie nikt nie mówi prawdy, przed przyjaciółmi nikt nie kłamie.
Człowiek, który mówi, tego się nie da zrobić, nie powinien przeszkadzać temu, który to robi.
Nie sądź według pozoru, bo strzała choć prosta, żądna jest krwi, a lutnia choć kręta, słodką melodią rozbrzmiewa.
Umysł kobiety żywe srebro, ich serca to wosk.
Pies, kiedy go się żywi, wykazuje więcej wdzięczności niż człowiek, któremu się pomaga.
Każdy towar ma swoją cenę.
Cielęta nie boją się tygrysa.
Są dwa rodzaje ludzi dobrych, ci, co umarli, i ci, co się jeszcze nie narodzili.
Gdy nie kwitną ci jabłonie, nie jest to wina słońca.
Ci, co mordują i podpalają, zawsze są syci, a ci, co czytają teksty i powtarzają imię Buddy, są zawsze głodni.
Oko złodzieja jest bystrzejsze niż oko porządnego człowieka.
Widzimy, jak złoczyńcy ucztują, ale nie widzimy, jak ich karzą.
Choroba jest uleczalna, nie przeznaczenie.
Kto częstuje złym winem, tego poczęstują tylko herbatą.
Kiedy się nikogo o nic nie prosi, wszyscy wydają się uczynni.
W nauce wiek się nie liczy, zdolności mają pierwszeństwo.
Wieku nie starczy na budowanie, żeby zburzyć, jeden dzień wystarczy.
Trzyletni chłopiec kupuje trumnę, bo wie, co go prędzej czy później czeka.
Mądry przez całe życie może zgłupieć na chwilę.
Przeszłość się nie skończyła, a przyszłość jeszcze nie nadeszła.
Postanowienia biedaka są krótkotrwałe.
Duchy zmarłych radują się jedynie z ofiar składanych przez potomków.
Z poetami, malarzami i muzykami jest tak samo jak z grzybami, wśród 10 000 jeden dobry.
W zimie nie pożyczaj ubrania, a w lecie wachlarza.
Największą chlubą nie jest to, aby nigdy się nie potknąć, ale to, aby po każdym upadku dźwignąć się i stanąć na nogi.
Wszyscy depczą mur przewrócony i w dziurawy bęben walą.
Sprawiedliwość ma siedzibę w ludzkim sercu.
Uderzyć własną włócznią w swoją tarczę.
Kwiat lotosu, liść lotosu i nasienie lotosu wychodzą z jednego korzenia. Trzy nauki pochodzą z jednej i tej samej rodziny.
Serce ludu jest sercem niebios.
Choć droga niedaleka, nie dojdziesz, jeśli do celu nie zmierzasz.
Książki nie zawierają wszystkich słów, słowa nie zawierają wszystkich myśli.
Z dobrego żelaza nie robi się gwoździa, z dobrego człowieka nie robi się żołnierza.
Nawet jeśli kogoś odprowadza się 1000 mil, następuje ostateczny moment rozstania.
Łatwo przywołać duchy, trudno je odegnać.
Władza pochodząca z jednego źródła jest mocna, ale gdy pochodzi z dwóch źródeł, jest słaba.
Za krzywdę płać sprawiedliwością, łaskę opłacaj łaską.
Dla przechodniów bądź gościnnym, dla sąsiadów pomocnym, dla poczciwych przyjacielem, dla złych obcym.
Małpa bez ogona to i tak tylko małpa.
Z rana przyjaciele, wieczorem wrogowie.
Najwspanialsza pamięć jest słabsza niż najsłabszy atrament.
Szlachetny mąż najpierw działa, potem mówi, a słowa jego zgodne są z czynami.
Najzacniejsi i najmędrsi rodzą się pod strzechami.
Wstyd jest męstwem płci pięknej, milczenie i rumieniec wymową.
Aforyzmy to lśniące wśród mroków latarnie.
Czego oczy nie widzą, o to serce nie boli, czego uszy nie słyszą, to ich nie oburza.
Książka jest jak ogród noszony w kieszeni.
Na 10 kobiet 9 jest zazdrosnych.
Jeżeli żona wie, co się dzieje poza domem, mąż nie wie, co się dzieje w domu.
W obliczu śmierci głodowej nikt nie zachowa etykiety.
Niebo kocha szczodrego, a nienawidzi skąpca.
Największym grzechem jest nie uratować ginącego życia.
Serce człowieka jest jak żelazo, ale prawo jest jak piec, co je topi.
Kiedy pierwszy wóz staje, karawana się zatrzymuje.
Nie bój się zmartwień młodości, ale lękaj się biedy na starość.
Ten, który pyta, pozostaje głupcem przez parę chwil, lecz ten, który nie zadaje pytań, będzie nim zawsze.
Przyjemności są powierzchowne, ale przykrości sięgają głęboko.
Ludzie, chociaż nie dożyją nawet 100 lat, to jednak stwarzają sobie troski na całe tysiąclecia.
Jeżeli twierdzisz, że tygrys jest krową, to spróbuj go wydoić.
Generał w polu nie słucha cesarza.
Nawet najczarniejsza chmura ma srebrne brzegi.
Piękne słowa nie są wiarygodne, wiarygodne nie są piękne.
Żyj tak, jakbyś miał umrzeć jutro, a pracuj tak, jakbyś miał przed sobą wieczność.
Człowiek nie powinien schodzić z drogi, a tygrys opuszczać górskich stepów.
Nawet wielki słoń zaplącze się w kobiece włosy.
Każdy dowódca ma swój sposób rozkazywania, a każdy nauczyciel swój sposób rzezania.
Mnichowi dobrze się wiedzie w stolicy, a urzędnikowi na prowincji.
Zły mąż bywa niekiedy dobrym ojcem, zła żona nigdy nie będzie dobrą matką.
Kiedy jeden głos odezwie się z pałacu, 100 głosów z dołu będzie mu potakiwać.
Mała niecierpliwość burzy wielkie plany.
Wysoko w niebo wzbija się dym z komina, jeżeli wszyscy w rodzinie zbierają chrust.
Pierwsza rada kobieca najrozumniejsza, ostatnie ich postanowienie bardzo niebezpieczne.
Do wróbla nie strzela się z armat.
Zwyczaj wpływa na wszystkich i nikt mu się nie może oprzeć.
Strzała zanim wystrzeli do przodu, najpierw musi się znacznie cofnąć.
Jeżeli w domu czcisz rodziców, nie potrzebujesz chodzić daleko, żeby palić kadzidło. Jeśli podobała Ci się ta dawka medytacyjnej mądrości, nie omieszkaj dać znać w komentarzu. Zapoznaj się też z pozostałymi filmami z serii. A jeśli szukasz mądrości z Dalekiego Wschodu w formie książki lub audiobooka, zajrzyj do linków w opisie filmu i wesprzyj nasz kanał, kupując je za ich pośrednictwem.
Natomiast jeśli masz propozycje na kolejne odcinki lub zmiany na kanale, również napisz. Chętnie spełnimy Wasze prośby. Do usłyszenia.